Rozdział 11. I stało się, gdy Jezus przestał rozkazywać 12 uczniom swoim, że poszedł stamtąd, aby uczyć i kazać w miastach ich. A Jan, usłyszawszy w więzieniu o czynach Chrystusowych, posławszy dwóch z uczniów swoich, rzekł mu: Tyżeś jest ten, który ma przyjść, czy innego czekać mamy? I odpowiadając Jezus rzekł im: Idźcie i oznajmijcie Janowi, co słyszycie i widzicie. Ślepi widzą, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają i ubogim Ewangelia jest opowiadana. I błogosławiony jest ten, kto się nie zgorszy ze mnie. A gdy oni odeszli, począł Jezus mówić do ludu o Janie: Cóż widzieć wyszliście na puszczę? Czy trzcinę chwiejącą się od wiatru? Ale coście wyszli widzieć? Czy człowieka w miękkie szaty obleczonego? Oto, którzy miękkie szaty noszą, w domach królewskich są. Ale coście wyszli widzieć? Czy proroka? Zaiste powiadam wam i więcej niż proroka. Bo ten to jest, o którym napisano: Oto ja posyłam anioła swego przed obliczem Twoim, który zgotuje drogę Twoją przed Tobą. Zaprawdę powiadam wam, nie powstał z tych, którzy się z niewiast rodzą, większy nad Jana Chrzciciela, ale najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niżeli on. A ode dni Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie gwałtu doznaje i gwałtownicy porywają je. Bo wszyscy prorocy i zakon aż do Jana prorokowali. Jeśli to chcecie przyjąć, on ci jest Eliasz, który miał przyjść. Kto ma uszy ku słuchaniu, niechaj słucha. Ale do kogóż przyrównam ród ten? Podobni są do dziatek, które siedzą na rynkach i wołają na towarzyszów swoich i mówią: Grałyśmy wam na piszczałce i nie tancowaliście. Śpiewaliśmy pieśni żałobne i nie płakaliście. Albowiem przyszedł Jan, nie jedzący i nie pijący, i mówią: diabelstwo ma. Przyszedł Syn Człowieczy jedzący i pijący i mówią: oto człowiek, żarłok i pijanica wina, przyjaciel celników i grzeszników. I usprawiedliwiona została mądrość przez synów swoich.
Wtedy począł przymawiać miastom, w których się najwięcej działo cudów Jego, że się nie upamiętały, mówiąc: biada tobie, Chorazynie, biada tobie, Betsaido! Bo gdyby się były w Tyrze i w Sydonie te cuda stały, które się w was stały, dawno by były w worze i w popiele żałowały za grzechy. Ale powiadam wam, lżej będzie Tyrowi i Sydonowi w dzień sądny, niżeli wam. A ty, Kafarnaum, któreś aż do nieba wywyższone, aż do piekła strącone będziesz. Bo gdyby się były w Sodomie te cuda stały, które się stały w tobie, zostałaby była aż do dnia dzisiejszego. Ale powiadam wam, lżej będzie ziemi sodomskiej w dzień sądny, niżeli tobie. W on czas, odpowiadając Jezus, rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, żeś te rzeczy zakrył przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Zaprawdę, Ojcze, tak się upodobało Tobie. Wszystko dane mi jest od Ojca mego. I nikt nie zna Syna, tylko Ojciec. I nikt nie zna Ojca, tylko Syn i ten, komu Syn objawić zechce. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzyście spracowani i obciążeni, a ja wam sprawię odpocznienie. Weźcie jarzmo moje na się i uczcie się ode mnie, bom ja cichy i pokornego serca, a znajdziecie odpocznienie dla dusz swoich. Albowiem jarzmo moje łagodne jest i brzemię moje lekkie jest.